Dzień dobry, siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Legends of Runeterra na ruszcie u MKR-a. Ja nazywam się Mateusz, zwany również MKR-em i będę dla Was tą serię prowadził. A co w tej serii będziemy robili? W tej serii będziemy uczyli się o Legends of Runeterra. Będę chciał Wam przedstawić podstawowe, a w późniejszym czasie również bardziej zaawansowane informacje, taktyki i strategie. Tak więc zapraszam do oglądania pierwszego odcinka. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszkę o samym początku, o tym, co robimy w grze po tym, jak już ją zainstalujemy, ściągniemy i zaczniemy grę. Mamy kilka możliwości. Możemy grać z przeciwnikiem, możemy grać gry rankingowe z przeciwnikiem, możemy grać z botami, możemy wyruszyć na ekspedycję. Możemy też sobie na przykład wybrać region do wylewelowania. Levelowanie danych regionów daje Wam nagrody. I teraz warto się zastanowić, do którego poziomu chcecie levelować te regiony, żeby miało to jakiś sens, ręce i tak zwane nogi. Na ósmym poziomie dostajecie, moi drodzy, kapsułę z czempionem i to jest bardzo, bardzo istotne. Jeżeli wbijecie każdy jeden region do ósmego poziomu, to dostajecie po prostu 6 czempionów. Jaki to ma wpływ? W momencie, w którym wyruszasz na ekspedycję albo otwierasz Weekly Vaulta, zwiększysz szansę na to, że wypadnie Ci czempion, którego tak naprawdę w tym momencie potrzebujesz. Więc moi drodzy, pierwszą rzeczą, jaką powinniście moim zdaniem zrobić po rozpoczęciu gry w Legends of Runeterra, jest wylewelowanie każdego regionu do ósmego poziomu. No okej, no ale pomyślmy, jak ten ósmy level na każdym regionie wbić, skoro nie mamy jeszcze deku. Jeżeli chodzi o deck, to po skończonym prologu macie dostępne 3 talie. I teraz tak, którą talię wybrać na początku, żeby sobie nią grać? Ja poszedłem w trzecią talię, czyli w Noxus połączony z Shadow Isles. Na początku talia ta ma kształt takiego, powiedzmy, że midrange'a. Jest tam troszkę agro, jest tam jakiś element kontrolny, są jakieś mniejsze, większe kreatury i tym podobne rzeczy. I bardzo łatwo moim zdaniem tą talię przerobić do czegoś, co jest całkiem skuteczne i całkiem grywalne. Jeżeli chodzi o czempionów, docelowo w tej talii widzę Elise i Dariusa tylko, natomiast w momencie, w którym levelujecie swoje konto, zdobywacie karcioszki i tak dalej, to tak naprawdę można wsadzić każdego czempiona, którego dostaniecie do Noxusa czy też do Shadow Isles. Może to być Hecarim, może to być Thresh, może to być Katarina, może to być Draven, no Draven też powiedzmy też nie będzie najgorszy, czy właśnie wspomniany Darius i Elise. Nie widzę powodu, żeby tych czempionów w tej początkowej fazie poznawania gry nie wstawiać, natomiast docelowo będziemy dążyli do tego, żeby były tutaj 3 Elise i myślę, że raczej dwóch Dariusów maksymalnie. Przyjrzyjmy się stronnikom. Słuchajcie, na początku przyjrzyjmy się kreaturom za jeden many. I tutaj mamy do wyboru trzy takie, powiedzmy, podstawowe jednostki. Pierwszy jest to Pająk z Firam. Fajna taka jednostka, która w pierwszych turach może nam bardzo fajnie gdzieś poobijać przeciwnika. Dalej Arystokrata, który jest co prawda kreaturą 1-1, Ale Last Breath przywołuje nam pająka 1-1, który ma synergię z Elise, zresztą tak samo jak poprzednik z Fearem. No i na końcu mamy tutaj jeszcze strażnika, który co prawda nie może blokować, ale w pierwszej turze jednostka 3-2, która od pierwszej tury może atakować, wydaje się idealnym wyborem do takiego agrodeku, jaki będziemy sobie próbowali zbudować. Jeżeli chodzi o dwa punkciki many, na początek mamy dwa świetne pająki. Pierwszy pająk z Fearem pomoże nam w momencie, w którym przeciwnik nie będzie miał żadnych większych kreatur niż dwa punkty ataku. Natomiast drugi tworzy dwa pająki. No tutaj oczywiście przychodzi nam na myśl synergia z Elise. Trzecia jednostka to widmo, które również ma Feara i które bufuje inne widma. Jeżeli chodzi o jednostki zatrzymane, mam tutaj tylko dwie propozycje. Pierwszą z nich jest Sentry, który jest również pająkiem, czyli synergia z Elise jest zachowana, ale poza tym ma też możliwość zestunowania przeciwnika. Drugą jednostką jest Skitterer, który potrafi dopalić nasze pająki, czyli ta synergia z pająkami jest coraz ciekawsza, bo nie tylko Elise ma synergię, a również ten właśnie pająk. Jednocześnie debufując jednostki przeciwnika, czyli zmniejszając im atak o 1. Jeżeli chodzi o 4 many, tutaj mamy dwie kolejne propozycje. Pierwszą z nich jest ulubieniec publiczności, który im więcej jednostek mamy na stole, tym staje się większy w momencie zagrania. Drugą jednostką za 4 many jest Wraithcaller. Opcja na przyzywanie większej ilości tych widm, które mieliśmy przy dwupunktowych jednostkach. Tutaj nie dość, że możemy sobie więcej ich przyzwać, no to możemy też je dodatkowo zbufować. Za 5 many mamy hosta, który bufuje wszystkie pająki, które są na stole. No jest to oczywiście synergia do pająków, no tutaj nie trzeba być geniuszem, żeby na to wpaść. Dalej, ja to nazywam taką dosyć mocną trójcą, która robi wrażenie, ale niestety nie jest tak mocna, jakby się wydawało. Jest to Raza, Faron oraz Ledros, czyli trzy dosyć drogie jednostki, które mają fajne efekty. Na początek Raza, za 7 many 7 na 5, jeżeli dobrze pamiętam, z Fearem i zabija dwie najsłabsze jednostki u przeciwnika, jeżeli jakaś jednostka zginęła u nas w danej turze. Kolejną kartą jest Kapitan Faron, który znowu jest dosyć potężną jednostką 8 na 8, jeżeli dobrze pamiętam, za 8 punktów many i zmienia wszystkie karty w naszej ręce w Decimate, czyli takie 4 obrażenie w Nexus przeciwnika. Jest to fajna opcja na wykończenie oponenta, tylko też nie zawsze się to będzie sprawdzać. I ostatnią jednostką, o jakiej będziemy dzisiaj mówić, jest Commander Ledros. Ta karta nadaje się, ale nie do takiego deku, jakim my gramy. W sensie nie do agrodeku. Do jakiejś kontroli jak najbardziej się nadaje, bo może służyć jako win condition, natomiast w naszym deku nie będzie aż tak bardzo kluczowa. Ja na chwilę obecną gram jednego Ledrosa w deku, bo uważam, że w momencie, w którym nie mamy kart, jest to dosyć fajna opcja, natomiast docelowo w tym deku ten Ledros nie powinien się znajdować. Jeżeli chcecie sobie go spróbować, a wiem, że chcecie, bo ta karta wydaje się przekozacka na samym starcie, to polecam Wam bardzo serdecznie. Natomiast w dłuższym obyciu z grą zobaczycie, że on bardzo często jest na ręce, albo nie ma jak go zagrać, bo nie ma many, a jak już jest mana, to też niewiele robi. I wtedy go po prostu wyrzucicie. A na początku można sobie go włożyć na spokojnie. Będziecie mieli sporo fanu z nim. Trzecią częścią naszej talii będą oczywiście czary, czyli no nie powiem, że to co tygryski lubią najbardziej, bo ja osobiście wolę czempionów, ale może ktoś jest akurat wielkim fanem czarów. Tak więc przyjrzyjmy się czarom, jakie możemy sobie do deku wrzucić.
Pierwszą z nich jest dopałeczka, która daje plus 3, plus 3 i ephemeral. Fajny combat trick przede wszystkim. Fajna opcja do przykład dopalenia swojej kreatury, która jest blokowana przez jakąś większą jednostkę. Kolejną kartą, którą możemy sobie z czarów włożyć do deku za jeden many, jest przywołanie dwóch pająków. No tutaj ten czar też jakiś taki super nie jest. Ja osobiście nie gram tego i raczej bym nie grał, ale wiem, że ludzie to grają i wiem, że czasem się to sprawdza. Jeżeli chodzi o czary za 2 punkty many, tutaj już mamy troszkę większe pole do popisu. Przede wszystkim mamy czarną włócznię, Black Spear, który zadaje 3 obrażenia i może posłużyć jako removal. I to jest bardzo fajny removal. Fakt faktem wymaga od tego, żeby jakaś nasza jednostka zginęła. No co czasem jest ciężkim warunkiem do spełnienia, ale w większości przypadków nie ma z tym większych problemów. I w prosty sposób możemy sobie ściągnąć na przykład Fiorę u przeciwnika, czy przeciwną Elise. Kolejna karta to Brothers Bond, czyli braterska więź bodajże, która dopala na dwie nasze jednostki, dopala im atak. Bardzo fajny combat trick, który możemy niejednokrotnie wykorzystać, żeby albo dobić przeciwnika, albo jego kreatury, czy też czempionów. Dalej mamy tak zwanego Pinga, czyli Willfest, który drainuje jeden punkt obrażeń, ma po prostu draina i tworzy nam pająka 1-1, czyli takie, przetłumaczmy sobie to w ten sposób. Za dwa punkty many jest stronnik 1-1, który zadaje 1 i leczy 1. Kolejną kartą jest Glimpse Beyond, która pozwala nam zabić naszą kreaturę oraz dobrać dwie karty. I tutaj dam wam mały taki trik. Możecie zablokować atakującą kreaturę przeciwnika, jakąś swoją jednostkę, następnie rzucić na tą jednostkę Glimpse Beyond i ta jednostka, którą zablokowaliście, nie zada wam obrażeń, a wy dobierzecie dwie karty. Kolejne czary będą kosztować 3 many. Pierwszym jest Culling Strike, czyli taki prosty removal, który potrafi zabić jakąś jednostkę, która ma 3 lub mniej ataku. Czasem się przydaje, czasem nie, w zależności od tego, jaki mamy aktualnie matchup. Natomiast jest to taki hard removal, który będzie pomocny w wielu, wielu sytuacjach. Jeżeli nie macie czego wrzucić, to śmiało możecie wrzucać właśnie tą kartę. Dalej mamy Might, czyli po prostu dopałkę, która daje 3 ataku oraz Overwhelm. Ta karta jest taka stricte do wygrywania. Rzadko kiedy używamy jej do tradowania, czy też rzadko kiedy chcemy używać jej do tradowania. Natomiast czasem chcemy dać po prostu jakiejś jednostce Overwhelm i 3 ataku, żeby przebiła się do przeciwnika. Kolejny czar przywołuje pająki i bufuje pająki. Mówiąc krótko, jeżeli macie dużo pająków, czyli na przykład nie gracie tych Wraithów, które mają Feara, a gracie dużą ilość pająków i wasza talia opiera się na pająkach, ten czar może być całkiem fajny, bo przywołuje trzy pajączki 1-1, które stają się po tym czarze 2-1, jednocześnie bufując wszystkie inne pająki o 1 do ataku. Więc możecie zaskoczyć dosyć mocno przeciwnika i w ten sposób go zabić. A na koniec, tak jak obiecałem, gotowa decklista, moi drodzy, deku. Tutaj macie taką moją propozycję, jak ja bym grał, gdybym miał wszystkie karty i możecie na przykład do takiego deku dążyć. Od razu powiem, że tych deków jest wiele. Można na przykład Shadow Isles połączyć z Ionią, można połączyć z Demacją, można połączyć z wieloma innymi pomysłami, wieloma innymi buildami. To jest tylko jeden z wielu, wielu pomysłów, z jakiego możecie skorzystać. Czyli Jaki możecie się inspirować. Natomiast to jest taki ode mnie punkt wyjścia dla Was. Myślę, że taka decklista i takie omówienie tych kart powinny bardzo łatwo wprowadzić Was w świat gry i powinniście dzięki temu mieć o wiele prostszy start niż na przykład Wasi koledzy, którzy nie obejrzeli tego filmu, więc podeślijcie im ten film, jeżeli chcecie, żeby byli lepsi w tą grę. No chyba że chcecie wygrywać, to nie. Znaczy z nimi wygrywać, to nie.